Cześć! Dziś pokażę Ci aż 4 narzędzia, które stworzą za Ciebie w pełni profesjonalną stronę internetową w zaledwie 60 sekund. Zainteresowany? Ja nazywam się Szymon Sarnecki i zapraszam Cię do oglądania. Pierwszym narzędziem, który tworzy właśnie strony internetowe przy pomocy AI, jest framer.com. Działa on dość prosto, oczywiście musimy się zarejestrować, tak jak na każdej witrynie, którą dzisiaj pokażę. No i po zarejestrowaniu mamy taki panel z obsługą naszej strony internetowej. Działa on troszeczkę jak Elementor, czyli są też elementy, które możemy przesunąć i opuścić. W ten sposób tworzymy właśnie sekcję. Zmianę treści również mamy live, klikając sobie w treść i ją edytując. No ale nas tak naprawdę interesuje opcja podstawowa, najważniejsza, czyli właśnie wygenerowanie tej strony. No i spójrzcie, że mamy tutaj takie opcje właśnie w wireframe, jak strona personalna, about page, czyli możemy sobie stworzyć kolejne to podstrony. No i powiedzmy, że nas interesuje landing page. No i wygenerował nam się tutaj od razu po najechaniu na landing page gotowy prompt, który właśnie tworzy nam taki landing page dla startupu z sekcją hero, banerem, logo i tak dalej, i tak dalej. No i możemy sobie właśnie zaznaczyć landing page. W ten sposób mamy gotowy prompt, no i klikamy sobie Send AI Message. W ten sposób właśnie wysłaliśmy prompt do AI, no i on teraz zaczyna tworzyć dla nas stronę internetową. Ok, dosłownie w paręnaście sekund stworzył nam oto taką podstawową stronę takiego landing page'a, który możemy sobie właśnie teraz zedytować. Właśnie tak jak mówiłem, podobnie jak w Elementorze klikamy, możemy sobie podmieniać zdjęcia, ikony i tak dalej, i tak dalej. Od tego mamy właśnie panel tutaj z prawej strony. Jest to troszeczkę może bardziej zaawansowane niż w Elementorze, ale myślę, że jest to bardziej kwestia przyzwyczajenia i tak naprawdę też ta edycja będzie dość prosto szła. No jak widzicie, mamy tę informację po lewej stronie, że utworzył nam właśnie ten landing, no i że możemy dodać ewentualnie jakieś elementy, na przykład możemy zmienić logo dla 5 klientów, możemy make hero, możemy poprawić sekcję hero, czy dodać na przykład FAQ, no i klikamy sobie, żeby dodał właśnie sekcję FAQ, no i on w tym momencie zacznie tworzyć tą sekcję FAQ, jak widzicie właśnie w tym oto miejscu. No i oczywiście to również wszystko możemy sobie zedytować, zaznaczyć, czy to ma być grid. No jakby tutaj mamy całkiem sporo właśnie tych opcji do edycji. Lub też możemy mu właśnie polecić, aby coś zmienił, aby coś dodał. No i na przykład powiedzmy, że chcemy mieć tutaj sekcję About Us.
Czyli piszemy Add About Us Section. No i jak widzicie, sekcja About Us została dodana pod FAQ. To oczywiście możemy sobie przerzucić wyżej, nad, czy tam gdzie chcemy. Możemy oczywiście zmodyfikować, możemy napisać, aby dodał zdjęcie obok właśnie, tak jak to zrobił na przykład tutaj. No i w ten sposób możemy sobie właśnie dzięki AI generować całą stronę. Gdy mamy już stronę, możemy sobie wygenerować kolejną podstronę, tak, czyli całą taką stronę zarówno od strony głównej do podstron. Możemy sobie to wszystko wygenerować właśnie przez AI. Na końcu podmienić treści, wstawić nasze grafiki i tak naprawdę to jest wszystko. Ta wersja podstawowa jest darmowa, więc możecie sobie taką stronę właśnie tutaj stworzyć, wrzucić na swój hosting lub właśnie skorzystać z hostingu również na framer.com, gdzie po prostu macie wtedy wszystko w jednym miejscu. Tak samo możecie tutaj zakupić domenę, no i tak zbudować swoją stronę internetową. Ja tutaj nie chcę jakby tworzyć już własnych treści i tak dalej, ponieważ moim zadaniem dzisiaj jest pokazać Ci cztery różne narzędzia, które te strony generują. A jeżeli po prostu będziecie chcieli więcej szczegółów, no to dajcie znać w komentarzu. No i poświęcę osobne materiały na każde z tych narzędzi, gdzie taką stronę stworzymy już od A do Z z własnymi treściami. Tutaj bardziej pokazuję, mówię, nam stronę techniczną. Kolejnym narzędziem jest 10Web.io. No i działa to bardzo podobnie jak poprzednie narzędzie. Z tym, że tutaj sami sobie musimy opisać naszą stronę internetową, co chcemy na niej mieć, jakby jak ma się nazywać, czym ma się zajmować i tak dalej, i tak dalej. Ja sobie teraz przygotuję taki krótki prompt, wrzucę go tutaj, no i kliknę generuj i będziemy widzieć co, no i pokażę Wam, co dzieje się dalej. No jak widzicie, wrzuciłem sobie właśnie tutaj taki przykładowy prompt, czyli jesteśmy agencją NextGen, która tworzy automatyzację dla firm, wykorzystując właśnie AI. Klikamy sobie Generate. No jak widzicie, mamy teraz cały ten proces generowania. AI właśnie analizuje nasz prompt, optymalizuje content i przygotowuje dla nas stronę internetową. Jak widzicie, mamy teraz stworzoną mapę strony, zarówno homepage, jak i podstrony About Us, Service, Case Study oraz Kontakt. No i mamy tutaj możliwość oczywiście dodania dodatkowej sekcji, jeżeli czegoś nie mamy. No my takiej dodatkowej sekcji nie potrzebujemy. Jak najbardziej wszystko mi tutaj pasuje, więc klikam sobie po prostu Next. Teraz mogę wybrać sobie kolorystykę strony. Powiedzmy, że będzie mnie interesowała kolorystyka O, może ta, niech będzie. Myślę, że ta kolor, chociaż może nawet nie. <laughs> Pójdźmy bardziej w niebieski i szary. O, zdecydowanie lepiej. Mamy opcję właśnie szablonów, przycisków oczywiście i możemy sobie wybrać, czy mają być klasyczne, czy jakieś bardziej nowoczesne. Tak, i możemy sobie po prostu klikać i od razu widzimy, jak to wszystko też wygląda. Myślę, że możemy pójść w minimalistic. Ja zawsze ten styl minimalistyczny lubię. No i klikam sobie generuj. No i jak widzicie, mamy informację, że nasza strona jest generowana. Mamy już 8%. Ja po prostu zrobię teraz cięcie i widzimy się, jak już cała strona się wygeneruje. Ok, mamy informację, że moja strona jest gotowa, także zobaczmy, co tutaj wyszło. W tym miejscu oczywiście jest lorem ipsum, logo ipsum, czyli możemy sobie po prostu właśnie wrzucić nasz logotyp. Mamy tutaj jakieś gotowe slidery z grafikami, które są wygenerowane w oparciu o mój prompt, który no nie był zbyt rozbudowany, ale właśnie mówił o wykorzystaniu AI do automatyzacji. Mamy tutaj, spójrzcie, przygotowaną całą taką stronę główną, która zawiera tak naprawdę wszystko, co potrzeba. Oczywiście stylistycznie nie jest to, wiecie, najwyższy poziom, taki, który stworzy na przykład grafik i później sobie go zakodujemy, ale pamiętajmy, że ta strona została wygenerowana w 60 sekund tak naprawdę. Więc jeżeli potrzebujesz czegoś na już, potrzebujesz czegoś niskobudżetowego, no to myślę, że jak najbardziej taka strona spełni Twoje oczekiwania i śmiało możesz wykorzystać ją w swoim biznesie na samym starcie, a później, gdy się już rozwinie, wtedy wiadomo, najlepiej zlecić to już na przykład mojej firmie <laughs> i jakby mieć tą stronę bardziej profesjonalną, ale dalej podtrzymuję, że wygląda to naprawdę bardzo solidnie, jeśli chodzi o 60 sekund. Mamy tutaj pogląd również w wersji mobilnej, gdzie widać, że wszystko działa. No tutaj może bym to wyśrodkował te liczniki, ale generalnie wszystko wygląda całkiem poprawnie. No tak jak mówię, tylko te liczniki by trzeba było wyśrodkować, co oczywiście też można zrobić. Mamy tutaj opcję Edit Your Website, no i możemy sobie właśnie edytować naszą stronę internetową. I co najlepsze, stronę internetową możemy edytować sobie w Elementorze. Dokładnie tak, 10Web.io właśnie umożliwia nam integrację z WordPressem, dzięki czemu możemy cały ten projekt wyeksportować do naszego WordPressa, czy też właśnie tutaj również zakupić domenę i hosting i mieć tutaj całą tą stronę do edycji w WordPressie, czy też właśnie w Elementorze, więc spójrzcie, że można mieć fajną stronę do edycji w WordPressie i jeżeli kupisz na przykład taki mój kurs WordPress, gdzie właśnie pokazuję, jak tworzyć strony internetowe od zera w Elementorze, no to wyobraź sobie, że masz bardzo dużą wiedzę już z edycji WordPressa i Elementora, a do tego możesz generować strony dla swoich klientów w kilka dosłownie, widzisz, minut tak naprawdę, no bo minuta na samo wygenerowanie plus poprawki, dajmy, niech to zajmie nawet 30 minut. Edytujesz sobie to w Elementorze, sprzedajesz taką stronkę, nie wiem, za 2000 czy 1500 dla swojego klienta, nie? <laughs> Więc myślę, że całkiem spoko opcja. Mamy tutaj również podgląd, czas ładowania, jak to wszystko wygląda. Tutaj właśnie mamy opcję zakupu domeny, czy też hostingu. Mamy informację o aktywnym SSL-u, także bardzo spoczko to wygląda. Właśnie mamy WP-admin, czyli możemy się zalogować do WP-admina, bo tak jak powiedziałem, jest to podczepione pod WordPress. No, to jest bardzo również fajne narzędzie. Zachęcam do zapoznania się z nim. Oczywiście wszystkie linki będą w opisie. A my przejdziemy sobie już do następnego narzędzia, którym jest Wix. Wix jest pewnie w większości znany. No, tam tworzymy również takie bardzo podstawowe strony internetowe. No i również mamy opcję wygenerowania takiej strony właśnie przez AI. Także z tego sobie skorzystamy i zobaczymy, jak poradzi sobie Wix. Także wrzucam sobie tego samego prompta, tym razem w języku polskim. Także opowiadam o mojej stronie internetowej, jakie masz dodatkowe cele. Na przykład może chcesz zwiększyć widoczność w internecie lub pozyskać nowych klientów. Brak dodatkowych zaleceń, też spoko. <laughs> Jaką treść umieścić na swojej stronie? No, niech tą treść nam wygeneruje. Wygeneruj treść pasującą do tematu strony. Mamy już tutaj rodzaj strony, usługi automatyzacji, aplikacja strony, rezerwację, blog. Jakie usługi lub produkty chciałbyś wyróżnić w treści swojej strony? Napisałem, że naszą główną usługą jest automatyzacja firm z użyciem AI, płatne z góry. Wykorzystujemy Make, Zapier oraz N8N. Dajemy dalej. Tak, możesz dodać. Napisałem, że mamy 5.0 i 65 opinii. No oczywiście to wymyśliłem firmę, więc opinię też wymyśliłem. <laughs> Zobaczymy, co będzie dalej.
Gotowe. Teraz przejdźmy na Twój spersonalizowany pulpit, gdzie znajdziesz indywidualne kroki, konfiguracje, aby szybciej opublikować stronę, najlepszy wybór szablonów, spersonalizowane teksty. Także przechodzimy do pulpitu. Przygotowanie pulpitu dla mojej firmy, instalowanie aplikacji, generowanie usług i tworzenie czegoś. Nie zdążyłem przeczytać. No i jak widzicie, mamy teraz właśnie podgląd pulpitu, więc wróćmy sobie do zaprojektowania strony. Konfiguracja firmy nie jest mi teraz potrzebna i wybierzemy sobie opcję wygeneruj projekt za pomocą AI. No i tutaj teraz mamy informację, że Wix najpierw generuje brief strony, no i tutaj opisuję, czym dokładnie zajmuje się moja strona, moja firma, nowoczesne czcionki, żywy i awangardowy design w kolorze czarnym, białym i jaskrawo zielonym. Niech będzie. No jak widzicie, tutaj tworzy nam się po prawej stronie podgląd naszej strony internetowej. No, wygląda, tak jak mówiłem, dość podstawowo. Spróbujemy sobie ulepszyć nasz projekt. Mamy wersję drugą, która wygląda równie średnio. <laughs> Jest to, tak jak mówiłem, Wix jest bardzo takim podstawowym narzędziem, ale dajmy, że jest ok. Dajmy sobie przejść do edytora. Na razie tej domeny nie zamawiamy, no bo to jest jakby poglądowa strona. Ale pomimo tego, że sam projekt wygenerowany przez AI jest no, podstawowy, no to możemy sobie właśnie w edytorze go teraz dopieścić. Czyli właśnie tworząc stronę na Wix, no, wykorzystujemy AI, żeby wygenerować jakby te podstawowe, że tak powiem, elementy, podstawowe sekcje i tak dalej. No a później lepiej właśnie wejść sobie w edytor, dostosować tą kolorystykę, dostosować przyciski, grafiki, teksty, tak jak na pozostałych narzędziach. No i jeżeli chcecie, to dodajcie sobie jakieś tam cienie, nie cienie, gradienty, nie gradienty, tak aby Wasz projekt po prostu Wam się podobał. No i działa to bardzo podobnie właśnie jak w Elementorze, czyli mamy przesuwanie, edycję live, więc na pewno sobie z tym poradzicie. No i tak jak było poprzednio, jeżeli chcecie taki odcinek cały z Wixa, no to dajcie znać w komentarzu, to pewnie taki też dla Was nagram. Ok, mamy tutaj już wygenerowaną stronę. No i tak jak mówiłem, mamy tutaj opcję edycji, możemy sobie wejść w daną sekcję, no i zedytować właśnie element, który chcemy sobie poprawić. No jak widzicie, kliknąłem dwukrotnie, on nam się tutaj teraz ładuje. Tak samo możemy sobie zedytować jakby tytuły i tak dalej, i tak dalej, rozciągnąć jakieś elementy, kolejną sekcję ustawić, no czyli taki dość standardowy panel edycji. Mamy też oczywiście podgląd, możemy zobaczyć, jak ta strona wygląda już po opublikowaniu. Tutaj mamy anczory akurat, przepraszam, kotwicę do danej sekcji. Mamy też nasze usługi, jak widzicie, więc są jakieś też podstrony się pogenerowały. No, czyli tak jak mówiłem, bardzo podstawowa strona, ale z możliwością edycji, więc Więc na pewno też jest jakieś tutaj pole do popisu. No a też możecie troszeczkę dłużej posiedzieć nad promptem, nad opisywaniem Waszej strony dla AI. Wtedy ta wizualizacja też będzie oczywiście troszeczkę lepsza. Nie przedłużając, idziemy dalej. Mamy ostatnie narzędzie. Durable, chyba nie jestem pewny, jak to się czyta, .co. No i tutaj podobnie musimy opisać, czym jest nasz biznes. No i wykorzystamy sobie już to, co mieliśmy wcześniej, czyli automatyzację AI. No niech będzie tam Wrocław, Polska, nazwa NextGen. No i w tym momencie, jak widzicie, generuje już nam się strona internetowa. Bardzo, bardzo tutaj podstawowa. Ponownie musimy założyć sobie konto, aby uzyskać dostęp do jej edycji. No i po zalogowaniu możemy sobie edytować tę stronę internetową. Działa to dokładnie tak samo jak w każdym innym narzędziu. Oczywiście te panele, ta edycja jest troszeczkę różna, ale po prostu klikamy i dany tekst sobie edytujemy. Możemy tutaj wykorzystać również AI do tego, by taką treść generować. No i oczywiście możemy sobie dodawać kolejne podstrony, możemy zmienić sobie nasz logotyp na oczywiście grafikę. Więc tutaj również możemy tworzyć sobie takie mocno podstawowe strony, chociaż ten design no jest tutaj nic za dużo nie ma, więc musielibyśmy sobie tworzyć kolejne sekcje, tak, i opisywać AI, co potrzebujemy. Wybieramy sobie tak z prawej strony, a następnie opisujemy, jak to ma wyglądać. I w ten sposób właśnie budujemy sobie stronę. Wizualnie wygląda troszeczkę lepiej jak Wix moim zdaniem, mimo że jest turbo podstawowe. Tylko że widać, że to po prostu można fajnie i szybko zmodyfikować, również generując grafiki przez AI. Także macie kolejne narzędzie. Pokazałem Wam dzisiaj 4 narzędzia do budowania stron internetowych z wykorzystaniem AI. No i robimy to za darmo w tych podstawowych wersjach, jeżeli nie korzystamy z domen i hostingów. Które narzędzie jest według Was najlepsze, to ocencie sami. Możecie dać mi znać w komentarzu. Oczywiście jest wiele innych narzędzi, które robią te strony internetowe. Ja wybrałem takie dość popularne 4 narzędzia. Jeżeli chcecie więcej, drugą paczkę narzędzi tego typu, dajcie znać też w komentarzu, nagram po prostu part 2 tego materiału, gdzie pokażę również inne narzędzia. Jeżeli chcecie, żebym omówił każde z nich osobno, no to tak jak już mówiłem dwukrotnie, dajcie też znać i tak dla Was zrobię. Jeśli filmik Ci się podobał, zostaw proszę łapkę w górę, napisz komentarz, które narzędzie według Ciebie jest najlepsze oraz zasubskrybuj mój kanał, aby nie minęły Cię kolejne materiały. Dzięki za oglądanie, cześć!